Dzień dobry.
O.
Witam, a właściwie witamy.
No, witamy, ale ja znowu będę statywem jak coś.
Witam. Tak, mnie też nie będzie widać, ale będę wam pokazywać tutaj.
No w sumie.
Komentator pokomentuje. Więc jest to 200. odcinek Retro Niedzieli i możecie pisać tutaj, <laughs> bo już w sumie tytuł będzie to zdradzać, czy wpadliście na to, o czym będzie 200. odcinek. No to, co wam mówiłem i co było jedyną informacją, to to, że musiałem coś kupić. Ale nie powiedziałem wam dokładnie co. I tak jak w 199, no też trzeba było coś kupić, żeby to wam pokazać, tak tutaj chcę wam zaprezentować Brick Game. Nie będę wam tutaj ściemniać, że to jest unboxing <laughs> taki, wiecie, że nie mam w ogóle tego wcześniej potwierane, no bo widać, że ten karton jest już w takim, a nie innym stanie. Ale spójrzcie, spójrzcie, jakie tu są gry. To jest tak, Tetris, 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 jakieś wyścigi, gra podobna do Tetrisa, znowu wyścigi, Tetris, strzelanie. A jeszcze dzisiaj, bo ogólnie rzecz biorąc, ten Brick Game chyba najbardziej przypomina tego, którego miałem kiedyś.
Mhm. No mojego też.
Tak.
Pamiętam, miałam fioletowy.
Ale są różne wariacje.
<laughs>
Widzieliśmy w kształcie F-16.
Dzisiaj... Tak.
Tak, dzisiaj w kształcie komórki.
Tak.
A jeszcze jak gadałem z Radimirem, to mówił, że jest w kształcie PS Vity. Konsolki, nie?
Aha, to okej.
Tak. I powiem wam, że w tym telefonie, znaczy w tym pseudotelefonie Brick Game było śmieszne to, że <laughs> tam w ogóle były zajebiste gry pokazane. Tam był pokazany kadr, właściwie nie kadr, tam był plakat z gry Bulletstorm polskiej, która jest na peceta.
Mhm.
<laughs> Tak.
Ogólnie jak chcecie takie rzeczy, to szukajcie najlepiej po Chińczykach albo jakichś sklepach wszystko po 5 zł i tak dalej.
Tak. Tak, to było po... O, tu jest cena.
Albo w necie po prostu, no wiadomo.
No.
No.
10 zł, więc nie jest to duży wydatek, ale na pewno znajdziecie też tańsze.
Tak, szczególnie jeżeli byłyby to mniejsze wersje, to na pewno.
Tak. Więc tak. Druga sprawa, że gdyby to był unboxing taki <laughs> pierwszy, to nie byłoby baterii.
Mhm.
No, to wiecie, no, baterię no, we własnym zakresie musicie sobie dokupić. No ale włączamy.
Tego małego gówniaka nie miałem. Jak...
Czekaj, zobaczę, czy się da uchwycić.
Dobra, dobra. O!
Jest trochę cień na nim akurat.
Teraz chyba jest dobrze.
No.
Teraz jest dobrze. Może nie będę wam pokazać wszystkich gier, no bo nie oszukujmy się, to 9999 gier to tak na dobrą sprawę <laughs> jest po prostu kilka gierek plus Tetris w wielu, wielu wariacjach. No ale nic. Bierzemy najpierw... Chwila. Bo to jest już skomplikowane. Nie, ja nie chcę tego. A, dobra. W ten sposób to działa, czyli każda literka to jest osobna gra. I mamy najpierw A. I możemy sobie jeszcze tutaj powybierać poziom trudności taki jakby.
Mhm.
To są akurat czołgi.
Nie przygniatam cię tutaj?
Nie, jest ok.
Okej.
Tu akurat czołgi były na A, więc je włączmy. Wziąłem to od któregoś poziomu, bo jak widzicie są jakieś ścianki. No, czołgi, wiecie, trzeba mieć dużą wyobraźnię, nie? Okej. Maksymalnie 3 z tego co widzę mogą być.
Tak w nieskończoność by się robiły.
One się chyba robią w nieskończoność.
Znaczy tak, tylko że na planszy. Żebyś nie zdążył jednego zbić i by się 15 narobiło.
Ano. Jezus. Jak was muzyka wkurza, możecie wyłączyć, ale jest taki klimat, więc nie będę jej...
Znaczy chodzi ci o przyciski, dźwięk? Czy że... Okej.
Tak. Dobra. Dam się ustrzelić, bo chcę wam pokazać kolejną pozycję na tej liście. B, czyli arkanoid. Tu czasami arkanoid niestety, ale się zacina, w sensie, że ta piłka zacina się w jednym miejscu i strasznie trudno ją potem gdzieś indziej sprowadzić.
To musisz wtedy ją tak jakby Jak ona będzie się zbliżać do tej twojej tarczy, którą odbijasz nią, to wtedy musisz tak jakby tą tarczą w prawo szybko.
Aha. A, okej.
Ona się wtedy popchnie o jeden klocek.
No. To, co jest fajne, to to, że można przyspieszać, nie? To jest naprawdę dosyć...
Tak, że nie musicie Tak, właśnie.
O! Dobra, w ten sposób. Dobra, ja zapomniałem kompletnie.
Mhm.
A! Tak to jest. Czekajcie, teraz wam pokażę kolejny tutaj Gieros. I to jest też w sumie arkanoid. Tylko trochę inny. Bo mamy dwie paletki. Powiedziałbym, że to jest Pong, ale nie do końca, bo w Pongu jednak jest dwóch graczy. Trudno, żeby to miało Wi-Fi albo Blue Toucha, żeby się <laughs> można było połączyć.
Cóż.
A dobra, bo to do góry też musi ten się odbijać. No, nie będę tutaj długo w to grać, bo chcę wam pokazać prawie wszystkie gry, no bo tamte ostatnie to są właśnie Tetrisy różnorakie.
Mhm. Tak, to jest coś takiego, że na przykład po prostu zamiast od gołej planszy zaczynacie, że parę kloców jest położone już.
Tak, ale w Tetrisie też są takie rzeczy, że na przykład się podwyższa ta nasza konstrukcja.
Mhm. A tak, też. Mhm.
Albo na przykład nie możemy obracać klocków, co jest moim zdaniem głupie.
Mhm. No tak, ale zawsze jakaś opcja gry, nie? Tylko że bardzo trudna.
No. Ogólnie wszedłem też na jakiegoś bloga, gdzie koleś pisał właśnie o Brick Game'ie. No, kosztował on w latach 90. całkiem sporo, nawet w przeliczeniu na stare pieniądze.
Mhm.
Co ciekawe, były Brick Game'y, które miały tylko i wyłącznie Tetrisa, nie miały żadnej innej gry.
Mhm.
Ewentualnie miały dwie gry na krzyż. Dobra, gramy dalej. Teraz weźmiemy...
Jak widzicie, ten gościu czasem macha rękami. Mamy dla niego specjalne imię, ale chyba nie będziemy tutaj zdradzać.
Tak, jak się... Nie, bo to jest zbyt prywatne.
Prywatne skojarzenia.
Tak. Okej. To jest jedna z gier, którą chyba lubię najbardziej.
A.
Patrzcie, jak się cieszy, wygrałem.
Jak widzicie, te ułożenia klocków też są takie same w wielu momentach.
Mhm.
Sorry, nie będę ci tak ruszać, bo to...
Nie, spoko.
Filiżanka.
A. Nawet nie wiem, jak to idzie. Mój mózg nie chciał tego przyjąć.
No, dużo nie straciłaś.
Oj tam, oj tam.
Dobra. Teraz gramy dalej. To było. To jest ciekawe. Aha, to jest też... Czy to jest też arkanoid? Aha, to jest arkanoid z tym, z ruszają... Co? A, dobra, to jest taki Pong jakby. Ej, nie grałem w to wcześniej.
Nie? A mi się wydaje, że... Poczekaj, bo jest taki, że jest od dwóch stron paletka chyba.
Tak, ale to...
Ale ten...
Ale tam się steruje dwoma, a tutaj nie.
Ale to chyba wydaje mi się, że też. Chyba, że tylko ja to widziałam, bo ja w to chwilkę grałam, pamiętam.
A... Bo tu chodzi o to, żebym ja mu wbił w tę bramkę.
A no, no. O, sorry, że tak tutaj będziemy się szarpać z tym ekranem, ale po prostu troszkę niewygodna pozycja, ale to nic, jest spoko, jest spoko.
Chyba że tak.
Nie, jest spoko, spoko.
Tak?
Tak, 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 po prostu czasem coś mnie zadrapie i muszę trochę pomachać.
No. Fajnie. Jezu, ten macha tymi rękoma. Ręcami. O. Dobrze. Gramy dalej. To było to. O, wyścigi. Które są fascynujące.
O, to jest jedna z tych gorszych gier.
A wiesz co,
W sumie ja nie wiem, czy nie jest najgorsza.
w dzieciństwie mi to nie robiło. No ale tutaj rzeczywiście...
Może to jakoś inaczej było zrobione na twoim.
Nie, było tak samo.
A.
Tak samo, pamiętam. Znaczy, bo są dwa rodzaje wyścigów, nie? Tutaj się omija auta, a jeszcze są takie, gdzie się w takich wąskich tunelach jeździ.
O, tamto to już w ogóle też. Ale na to samo wychodziło w sumie.
No.
Czy wyścigi, to się po prostu powinno nazywać omijanie.
No. Ja bym na przykład zrobił tak, że te auta byłyby jakoś mniejsze.
I by się serio ścigały.
Nie, może to jest...
Jakieś przeszkody by były, jakieś takie pojedyncze klocki chociaż.
No. No bo tutaj moim zdaniem to jest wszystko za duże jednak.
No po prostu lewo, prawo się klika i tyle.
Okej, i to są te drugie wyścigi. Jedziemy.
Super.
Ej, beka, mogę środkiem cały czas. No dobra, teraz już nie bardzo.
Przepraszam.
No i tak to jest. Nigdzie nie dojedziemy w sumie. Nie wiem, czy to się kiedykolwiek kończy w jakiś sposób.
Szkoda życia. <laughs>
No, dobrze. Teraz tak. To też w sumie tę grę lubię. Prezentowałem wam kiedyś... Nie, chwila. A, dobra. Prezentowałem wam kiedyś podobną grę w Retro Niedzieli. Nie pamiętam niestety jak się... A nie, dobra, spoko. To jeszcze nie jest to. Tutaj po prostu atakujemy wszystko, co na nas spada. I z czasem jest tego coraz więcej.
Ogólnie wszędzie można przyspieszać, nie? Jakbyś chciał, to tutaj też w sumie możesz przyspieszyć, nie?
No... Nie, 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 bo ja strzelam na przyspieszeniu.
Czy nie? Nie? Aha, okej.
No.
Aha, okej. Czyli w niektórych grach nie ma takiej możliwości. A na przykład w autach jakbyś chciał, to też można pewnie, co? Czy nie?
No tak, ja przyspieszałem.
Tak? A dobra, sorry, bo nie zwracam uwagi aż tak.
No. No i tak to właśnie jest.
W sensie przy autach nie zwracałam szczególnej uwagi, bo...
Dobrze. Bo nie styknie czasu. Nie żebyśmy mieli jakiś ograniczony czas.
Ale nie styknie.
Okej, to jest ta gra, gdzie trzeba pełne figury geometryczne robić. Czy nie? A, tak, to jest to. Sama koncepcja jest fajna, ale strasznie trudno czasem jest wyczaić.
Gdzie jest ta szpara?
No.
Dokładnie, tak.
A dobra, nie. Tutaj trzeba po prostu równy rządek tego zrobić.
Bo tutaj na tym naszym Brick Game'ie nie ma takich jakby wyraźnych krateczek. Wiesz, co mi chodzi?
Tak.
Wydaje mi się, że na niektórych te krateczki na zielonym ekranie, takie jakby białe, są czasem bardziej wyraźne.
Tak.
A tutaj niestety nie są aż tak wyraźne. I nie można tak na nich sobie wyczaić, gdzie powinno się dokładnie strzelić.
O nie. Właśnie czekałem na to, aż mnie zabiją. Dobra, to było to. Teraz mamy... Co to jest? A, wąż.
Mhm.
A. I tutaj też muszę przyznać, że te migające kropki są tak trochę mało widoczne.
Tak, no, niektóre rzeczywiście. Gdzie ta kropka? Aha, dobra, z boku, okej.
Te emocje. I myk. Dobra. Teraz chyba będzie Frogger, o ile dobrze znaczy Frogger. Tu też trzeba mieć dużą dawkę A, dobra, chwila, bo to pominąłem.
Wyobraźnię.
Ale jeśli będzie Frogger, to znaczy, że już następne będą...
Mhm.
Nie, chwila. Bo to było... Frogger jest na K. Czy myśmy byli na J? Bo już nie patrzałem na to, szczerze mówiąc. Tak, to jest to. Okej.
A co tam za kloc był?
Okay. Bo wiesz co, w późniejszych poziomach z wężem są...
A, są przeszkody.
Tak. Jezu, to jest fajne, ale też do czasu. Bo ja tu gówno widzę, tak szczerze mówiąc.
<laughs> Musiałbyś mieć bliżej, co?
Jo, ale dobra, nie będziemy się z tym bawić. No, jesteśmy żabą. Tak. No z tego wynika, że gra się powinna skończyć, jak wszystkie te kwadraciki znajdą się na odpowiednich miejscach.
A nie wygrałeś go?
Nie.
Aha, to była szpara w środku. Myślałem, że mogę tam wejść.
U. Aha.
Ale nie.
A?
A, i to jest już właściwie Tetris.
I wtedy już do samego końca, nie? Tetrisy, tam nie ma nic innego.
Tak, ale może z dwa Tetrisy pokażemy.
Spoko. No to jest zwykły.
No to jest taki najzwyklejszy Tetris. To jest chyba najbardziej znana gra z tego zestawu. Z tej gierki.
Mhm.
I gdzie to dopasować? A, no tak też można, ale... No.
Yeah.
Wygrałem?
No, przy końcu się starałeś.
<laughs> Dobra. Więc czym się te tetresy od siebie różnią? Dobra, zobaczmy M.
No, pokażę jakieś przykładowe. Co tu jest? Innego w sumie.
I J, K. Nie, dobra, tam to było L. A to czym się różni? Nie mam pojęcia.
One nie spadają same z siebie szybciej?
A, trzy.
Czy nie? Bo nie wiem.
Nie, nie czuję jakoś szczególnie różnicy. A, on. A, dobra, one się podwyższają po prostu.
A, to jest to, okej. Po jakimś czasie właśnie jak ten dźwięk następuje.
Tak.
No dobra.
To już wiemy.
Więc ten się podwyższa.
No. I to jest nowa gra już wtedy.
<laughs>
No weźmy P na przykład.
Mhm. Póki co nic nowego.
Nie, nie, to się przemieszcza, widzisz?
Tak? A jo, sorry.
Do boku cały czas się...
Dobra, nie zauważyłam, okej, na podglądzie. Tak, i się wtedy...
A!
I się wraca się.
Okej, w ten sposób. No, ale ciekawe.
To też widzieliśmy.
Znaczy ja widziałem to, jak się do góry to robiło.
A nie, ja to też widziałam akurat tę wersję.
Dobra, weźmy jeszcze ostatniego Tetrisa. Nie wiem, weźmy może W na przykład.
No ten.
Aha.
To jest do góry?
Nie dość, że do góry, to jeszcze się zmieniają klocki.
Co?
Ej, nie sądzisz, że to jest trochę głupie, bo mogę, kurde, wziąć wszystko to. Cały czas mogę brać te na przykład.
Ej no.
I będę miał cały czas podwójne combo.
To bez sensu.
Albo cały czas brać te podłużne i wtedy będę miał... A, dobra, okej, bo to w ten sposób działa. No to ma więcej sensu.
No.
No bo jednak to by było za łatwe.
Ale i tak można iść sobie na duże ułatwienie tutaj.
Ja. Dobra, to jeszcze jedna.
Mhm.
A, co ja robię?
<laughs>
Weźmy ostatnią. Z. Okej. Jest niby to samo, ale czym się różni?
One się przesuwają?
No i pewnie jeszcze w dalszym ciągu są, że co jakiś czas się podwyższa. A może nie?
A może nie. Ale może taka wersja też jest.
O!
No widzicie, możecie wypróbować wszystkich, wybrać swoją ulubioną wersję Tetrisa.
Tak. No i to w sumie tyle. Nie wiem, czy było to aż tak ciekawe, ale widzicie, postarałem się, kupiłem rekwizyt.
Tak, teraz musi się oddać w reklamach XD.
Jo, nie, tak na serio.
<laughs>
Nie, no tak na serio, już przez dłuższy czas myślałem, żeby nagrać Brick Game'a, ale że Właśnie, musi być specjalna okazja, no i ta okazja teraz się nadarzyła.
Chciałeś okazję. Tak, i przy tych dwóch odcinkach też chcesz troszkę zmienić formułę Retro Niedzieli. Znaczy tak jakby właśnie dać takie więcej takich ciekawostek, że nie będą same gry.
Tak. Tak. No na przykład, nie wiem, w miesiącu będą 3 odcinki z grami, ale jeden będzie taki, wiecie, taki cały ten.
Coś świeżego.
Coś świeżego. Więc tak to będzie wyglądać.
Ale o tym w sumie już mówiłeś.
Tak. No i po tym odcinku jeszcze będzie parę odcinków szóstki w dupie. Tam liczyłem, że z 9 odcinków łącznie.
Mm.
Więc trochę ich będzie. No i tyle. I widzimy się wtedy we wrześniu. Do następnego.
Pa.